Siemano, Metro Last Light. I co, wychodzimy na powierzchnię. Także klikam klawisz i...
Chuvak, we're here. Pull yourself together. We don't have long before nightfall, okay?
E?
Okay, with the tunnel collapse, the only way to reach the escalator down to Theater Station is cross the surface. And trust me, we don't want to be caught out here in the fucking dark. Opa, we're in luck, Artyomich! This place seems lived in. Rangers probably, I don't know.
Dobra, czekaj, dobra, dziennik.
And when there
<clears throat> Echo, wpis pierwszy. Od dnia, w którym ukryliśmy się w metrze, tylko kilka razy wychodziłem na powierzchnię. Promieniowanie jest tam zbyt wysokie. Częste wycieczki grożą ciężkimi chorobami. Na powierzchni trzeba przez cały czas być czujnym. <clears throat> Skażenie nie wszędzie jest jednakowe. Są miejsca, w których można otrzymać śmiertelną dawkę napromieniowania w ciągu kilku minut. W innych natomiast można byłoby przebywać przez dłuższy czas, gdyby nie potwory i nieznośna posępność okolicy. Na oko nie da się odróżnić bezpiecznego miejsca od źródła radiacji, a więc trzeba używać licznika Geigera. Na powierzchni nie można też wychodzić bez maski przeciwgazowej. Kiedyś władaliśmy ziemią. Dziś, choć wciąż pamiętam letnie dni w ogrodzie botanicznym z mamą, niemal nie mogę uwierzyć, że to się wydarzyło naprawdę. Nie wierzę, że mieszkałem w jednym z tych wysokich budynków i codziennie patrzyłem na niebo. Wydaje mi się, że metro zawsze było moim domem, ale wciąż tęsknię za światem, który straciliśmy. No.
are rangers?
Tak dziwne, że tak kurde nie pamięta w sumie.
Short on filters.
Coś tu dla mnie jest? <clears throat> Chyba niekoniecznie.
We'll have to make do. But come on, take what you need. We're all brothers in the metro.
Cicho. Ja tu muszę poprzeszukiwać. <clears throat> Maska. Nie, nie, ona nie jest chyba lepsza od mojej, co? Ona jest popękana. Czy ja mam w ogóle... Nie, mogli mi zabrać w sumie. O, dwa.
Hey, priyatel, I could use a good watch like yours. Knowing how much air you got left is a must, huh?
Czekaj, za barem? O, czekaj, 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 czekaj. Kluczyk. Ale skoro jest kluczyk, to powinna być do kluczyka dziurka. I coś mi się wydaje, że może być w tym pomieszczeniu.
We have no further business here. Let's move forward.
Cicho. Tam coś może? Nie, tędy i tak nie przejdę.
So, let's move.
Let's move, ale zaraz. Tu nie. Kurwa. Czy będzie gdzieś dalej? Bo coś mam wrażenie, że ja to mogę po prostu przegapić. No dobra, tu chyba nie ma. Może w następnym pomieszczeniu. Czekaj, jakie mam bronie?
You know, I've heard of things roaming around that even bullets can't stop.
Dobra. Tu? Nie.
You have been through some bad shit, I know, but not Like what's coming. Artyom, remember, if you want to live, don't drop your guard for an instant, okay?
O kurde, <clears throat> jak widno.
Whoa, that's impressive. I heard about this place. That plane was headed into Moscow when the whole city caught fire. The building where it crashed, that's the entrance to the theater.
Ja.
The ice is thawing up here. It's almost like spring, huh, Artyom? Maybe we'll live to see the summer.
Okej. Filterek.
Wait, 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 wait. There's got to be an underground path somewhere around here. The Rangers would never cross the square out in the open. Okay, we could walk down the wing here.
<clears throat> Kurde.
Okay, so much for the sun. Those clouds moved in fast.
Zamiast czytać, co on ma nam do powiedzenia, to ja kurde za jakimś sejfem się rozglądałem.
Ё-моё!
To i tu w dół? Chyba jo.
Artyom, when was the last time you saw rain? Huh?
Jezu, jak tu go słabo słychać.
Phew, I think that was...
No, deszcz, burza.
Yeah, let me out. I almost feel it burning through my gloves.
Dobra.
There's the crossing. Let's hurry there.
Trzymam, czekaj, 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 bo tu można wejść.
Ёб твою мать, we won't survive in cold like this.
I? A, czyli to, tego nie otworzę. Myślałem, że tu kurde coś może na innym poziomie trudności. Może w sensie nie na tym, że rzadko coś mogę. Rzadziej znajduję itemki. Dobra.
Check for filters, Artyom. You want to swap your mask, do it fast. This poor bastard won't be needing his.
O, nie wiem, co on mi powiedział. Kurwa mać.
Ёб твою мать. Yeah. Think I'm gonna be sick. Tread carefully.
A on będzie miał lepszą maskę?
They say these tunnels shelter more than just murder.
Czy też będzie jakaś popęka? Nie, lepsza. O, zajebiście.
A good communist doesn't believe in souls, Artyom. But this fucking place of death makes me, wonder.
O, samochodzik. Nice. Telefon. I tyle.
Let's go out to the light.
Czekaj, tam <clears throat> coś może. Czekaj, bo tu chyba były drzwi.
Check that service room.
A, no i tu i tak wchodzimy, tak? A idziesz ze mną, czy ja mam sam zobaczyć, co tu się dzieje? Tu miał ktoś kryjówkę.
Strzelbunia, dwurureczka. O, ty kurwo. Dobra. To ma zęby. Nie no, Paweł powinien na... Myślałem, że Paweł nas uratuje tak w sumie. Dobra, wytrzyj. Ej, czekaj, co ja wyrzuciłem? Czy ja coś wyrzuciłem, czy... To jakaś broń była do podniesienia. Czekaj. 1, 2. Kurwa. Tu gdzieś moja broń leży. Przed chwilą miałem jej znacznik. Tutaj był? Ej, no właśnie. Dobra, ale to sobie mogę zamienić. Bo to jest jednostrzałowa, to jest dwururka jednak. Przeładuj sobie. Good, good. A tam? Wejdę? Nie wejdę tam. O! Dobra, rzeczy. Jak mam pełne życie, tak? Nie, nie mogę zmienić, więc raczej pełne. Ich też nie przy... Dobra. Mi się w końcu maska skończy. I tyle będzie z tego biegania.
You okay, чувак? You're all covered with blood.
Dobra, sejwik.
Artyom, stop! Get down now!
To...
Watch me! Ё-моё, huge pack! The storm must be driving them.
O, demon.
Ooh, I smell trouble. Stay calm, I told you.
Galancie.
If they spot us, we'll be ripped to shreds.
Jakaś dziwna pogoda.
Shit! That was close. Okay, Artyom, no more tricks like that.
Wartownikom?
Let's get to the plane before another pack comes through. Move it!
Biegnę, biegnę, czekaj. Nie, nie zdejmuj. Jak ja mam...
I've heard stories about this place.
A filtr jak się zmieni?
Weird shit happens here.
Czekaj, ja nie mogę doładować? Nie mogę doładować.
Hey, try opening it. I'll give cover.
Dobra, otwieram. <clears throat> Tu na bank jakaś bestia będzie siedzieć pewnie.
Jammed? Oh, бля, let's try together. Moving.
Dobra, dawaj, dawaj. Albo nas zaatakuje teraz powietrza coś. Nie?
Look, Artyom, don't lose your head in here. You understand me?
Oj, oj, oj.
Okay, let's go.
Dobra, czekaj.
One ranger told me this was a flight from Mallorca. Family is returning from vacation, you know?
Filtr.
You know, Artyom, I've never been to the sea, or even on a plane myself.
Czy on sam filtry zmieniał? Kurde, nie, chyba zmieniałem. Okej.
Yeah, well, wasn't meant to be.
Artiomowi coś się we łbie dzieje. Ile jeszcze będzie? Slajdów.
I feel, I don't know, I feel weird.
Wydaje mi się, że nie tylko ty.
Чувак, are you seeing this shit too?
W sensie?
Artyom, what is this?
Ale co widzisz? Opowiedziałbyś.
Ё-моё! Look, they're alive!
Kto żyje? Oni? Tak średnio najeżdża, ale grają w Gothica, a szkielety tam żyją. O dziwo. Jak on dziwnie zaczyna łazić. Ja pierdzielę. <clears throat>
What happened? What the hell was that? Shit! We're losing power! Engines are dead! Tower! Flight 76715 here! What was that flash? Mayday! Ask them! Shit! The tower's gone. Tolia, we're going down!
Okej.
Speed! Instruments are down! I can't get anything! Oh my God! Shit! Shit! What's going on here?
Miasto jakby już zniszczone, nie?
Come on! Come on! Stop! This is shit! Right engine's talking! Switch to take off! We're going down!
No dobra. Przejebane. Tak wiedzieć, że się za chwilę w sumie umrze. Jest, jest, dobra.
Breathe. I had to breathe.
A coś tu mogę pomacać, dotknąć, wziąć, zebrać?
Smoke, too much smoke. Breathe.
Fajny motyw, że jak się wpierdzielimy w te pajęczyny, to dużo wolniej chodzimy. Dobra. <clears throat> Czekaj, czekaj, echo. Czerwona linia jest jednym z największych i najsilniejszych państw w metrze. Okupuje niemal całą linię, odkąd pamiętam. Czerwoni zawsze mieli jeden cel. Narzucić metru ideę komunizmu i wskrzesić zniszczone państwo, które wyznawało ideał równości i sprawiedliwości społecznej. Niepodległe stacje zawsze starały się trzymać jak najdalej od czerwonej linii, co oznaczało, że komunistyczną utopię trzeba było wprowadzać siłą. Tak, czerwoni nie byli aniołami, <clears throat> ale to, co wyprawiali faszyści, to był prawdziwy horror. Dlatego, chociaż Paweł to komunista, cieszę się, że jest moim sojusznikiem. Nice. Dobra, już ci pomagam. Załóż tą maskę, chłopie. <clears throat> To co odpierdzielasz.
What? Where?
Już ogarnięty?
To ty masz amunicję, ale nie mogę podnieść, okej.
Artyom. What? Really? If you hadn't woke me, I'd probably have suffocated. Like the others did. What, like this one?
A ty? Filterek.
Like this one, yeah.
To też nie mogę podnieść? No, filtr mogę podnieść.
Okay, let's get out of this place.
To pod tabem było.
Now!
Kurde, nie pamiętam, jak się filtr zmieniało. Ja pierdzielę. On chyba sam nie zmienia.
Artyom, go right. I think we'll find the entrance behind the building.
<clears throat> Jak w prawo? A, że ogólnie, że w prawo.
Shit, a demon! Take it down, take it down!
Kurde. Są pewne problemy z czułością myszy. Dobra.
Сука, блин, someday a creature like you will take me.
<clears throat>
Not yet, okay?
Oj. Coś jeszcze? Dobra. Zajebiście. Nie, to był nóż. Kurwa. Ej, on... Czekaj, jak zdejmę i założę maskę, to on tak jakby sam zmieniał. Ale czekaj, ja muszę sobie zobaczyć ekwipunek. A, pod T się zmienia, dobra, kurwa. Ale on chyba po zdjęciu i założeniu maski
Fucking watchman. As soon as we moved away from the plane, and we were almost there, huh? Get ready.
sam sobie zmienia.
They're moving in from the second floor.
Oj, kurde, nie przeładowałem. Tak, ej, ej, kurwa, ładuję. Kurde, amunicja. Czekaj.
The entrance to the theater is round the next corner. We have to move now. Follow me, faster, faster.
Biegnę, biegnę. Faster, faster. <clears throat> To jakieś wielkie bydle zaraz tu. O chuj. Głośno. Otwieramy.
Come over here. Go! Give me a hand!
Paweł, zginiesz, czy? Nie, dobra. Udało mu się. Ale...
Faster! More are coming! Блядь, we gotta find the entrance! Above you!
No kurwo, ej! <laughs>
The theater is round the next corner. We have to move now!
Dobra, czyli
Follow me, faster, faster!
Dobra, dawaj to. Albo daj mi to. Zobaczymy, dawaj, dawaj. Przynajmniej wiem, że już będą mnie z pleców gryźli. No.
Come over here!
Go!
A czy gryźli? Jeden gryzł.
Give me a hand!
Miałem nadzieję, że tędy nie wskoczą, ale jednak.
Faster! More are coming! Bля, we gotta find the entrance! Above you! And you! Shit, too many of them! We have to warn the station!
Trzeba być mobilnym. Bardzo mobilnym. Dawaj, wchodzimy.
Get to the escalator!
Czyli znowu podziemia, tak?
Hurry up, now!
Już, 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 biegnę, biegnę, biegnę.
Move down, they're still after us!
Gdzie idziemy? Tu.
Open up! Open up!
O kurwa.
In you bastard!
Ej. Dobra. Kurwa, klikłem leczenie. Który będzie teraz punkt kontrolny?
The theater is round the next corner. We have to move now!
Ja pierdzielę.
Follow me, faster, faster!
Że tam w dole się, dobra, dawaj to. Więcej strzałów. Nie patrz tam. Spinamy się.
Come over here! Go!
Kurde, no.
Give me a hand! Faster! More are coming! Bля, we gotta find the end! Above you!
Dobra. Po co komu celownik, kuźwa?
There you are! Shit!
Czyli dobra, trzech.
Too many of them! We have to warn the station!
I biegamy na dół.
Get to the escalator! Hurry up, now! Move down, they're still after us!
Dobra.
Open up! Open up, блядь, let us in, you bastards!
Dobra. Dwóch mi się udało zabić i zaczęły się syreny. <clears throat> Więc jest całkiem, całkiem nieźle. Ty, solo.
Hold on!
W takim miejscu ja bym nie przeżył za Chiny. Jak ja na 3 hity jestem. Zacięło się. Zajebiste. Ała! Nie gadaj, że... Nie, to cutscenka. To jest cutscenka. Powiedz, że tak. Całe szczęście.
Inside, move!
Całe kuźwa szczęście. Obstawiam, że czerwoni nie będą zachwyceni, że ktoś taki jak ja jest u nich. Już mi się wydaje, ale... Chociaż Paweł może nam pomóc.
Like a stroll through the park, huh?
No a nie, kurde, spacerek elegancki. <clears throat>
Our short visit to dead Moscow, the phantom of the past, is over. Pavel and I helped each other out again and are returning down to the metro as real partners now. You can't survive the wastelands any other way. But now ahead of us lies a populated station, the theater. It's very close to Polis. If Pavel manages to lead me through the Red Line guard posts, I'll be home in Less than an hour.
<clears throat> Ta, niecałą godzinę. Zaraz coś się spierdoli. Ale dobra. Czyli kolejny taki większy punkt kontrolny. Ja dziś dziękuję za uwagę i do następnego. Hej.